Widzowie, jak widzicie, jest już w sklepie teraz pięć darmowych stardropików. Ja będę miał ich, no będę miał ich dużo. Już otwieram, ale zanim jak otworzę, to mm, proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, bo to mi da więcej motywacji do filmików, więc odpalam te pięć stardropów. To jest główne, główne konto, więc no. Proszę, żeby coś dobrego wyleciało. Epic już na sam start. O, do Squeak'a. Akurat mam Squeaka. Teraz zrobimy trzy obroty. Jeden, dwa, trzy i dwa palce. O, teraz znów. Jeden, dwa, trzy i znów dwa palce i bardzo rzadki. Już na razie... O, trzydzieści kredytów. No, nic chyba w tych stardropach moich nie będzie. Na głównym koncie tak, nic nie ma. O, kurczę, kurczę. Dobra, wchodzimy na drugie konto. Bo ja mam tu trzy konta. Tu kolejne. Rura. Napiszcie, widzowie, ile, co na razie wam wydropiło z tych stardropów. I pochwalcie się w komentarzu, bo mi na razie nic nie wydropiło. A teraz mam tu za trzeci dzień. <laughs> Już minął tych dni H H czterdzieści. Tak, jest pięć stardropików. I pierwszy cztery palce na dwa razy. Więc o. Proszę, proszę, ładuj się. W ogóle widzowie, to jest dziwne, że tam w tle był Big Box. Ale dobra, no znów Epic. No widzę do Santiago, no do San Diego. Dobra, teraz zrobimy trzy obroty. Jeden, dwa, trzy. Dwa palce. Jeden, dwa, trzy. Dwa palce. Rzadki. Kurczę. I to wiesz, szkoda, że się nie da przesyłać punktów mocy, bo mi są potrzebne i to strasznie. A patrzcie, to jest moje drugie konto od kolegi. O, czekajcie, bo muszę sobie zobaczyć. To są jakieś nowości. Przepraszam, widzowie, ale mam laga.
I mi się kliknęło w skina. Więc lecimy na moje już trzecie, czyli ostatnie konto. I przed tym muszę się pomodlić. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona. Albo nie, zrobię to, jak już będę miał te pięć star dropów. Dobra. To, to konto było zawsze takie fajne. Zawsze było fajne, bo mi to najbardziej e, dobre, dobrych zadymiarzy dropnęło. Teraz mój misiek otwiera. Mój misiu, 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 mój kochany. Otwórz. Rzadki. Dobra, ja za niego otworzę i rzadki. No, bardzo rzadki. Teraz zrobię speedrun? A, boję się, chyba ostatni. Dobra, otwieram moją nogą. Noga nie jest pluszowa, no. Dobra, rzadki. Widzowie, to chyba... O, do Franka. Do Franka. Przynajmniej. No i koniec star dropów. Kurczę, no kurczę, no. Znów nic. Dzisiaj na razie mi nic nie dropi. W ogóle mi na razie nic nie dropi. I teraz, widzowie, lecimy po... Czekajcie, bo ja muszę zobaczyć, co tam jest. Plus piętnaście kredytów. Czekajcie, widzowie, już patrzę. To będzie taki krótki filmik, bo dzisiaj właśnie to dostaliśmy, te free prezenty od Brawl Stars. I chyba będę, widzowie, im wysyłał moją najlepszą akcję. To wtedy mi może będę miał dwanaście karnetów plus za free. Czekajcie, muszę wejść na moje główne konto. Muszę tam zobaczyć, bo dzisiaj grałem Lumi, bo chciałem zrobić filmik, ale nie wyszło. I dobrze tą Lumi sobie poradziłem. Strasznie dobrze. O, właśnie widzicie, to jest moje główne konto. Dziennik bitew. Muszę sprawdzić. Cóż. Dobra, widzowie, ja to zrobię już poza nagraniem i zobaczycie, jak grałem. Tam dam hashtag Brawl Stars Pay to Win. Więc pa, widzowie, to był taki krótki filmik, więc pa. Dam na dziesięć. Pa.